Hejka kochani!
Hejka.
Dzisiaj przychodzimy do Was z takim odcineczkiem. Tak sobie wymyśleliśmy na dzisiaj my. Mamy tutaj y, worek pieniędzy po dwa złote i lotka po złotówce. I zrobimy sobie taką małą rywalizację między zdrapką za dwa złote a zdrapką za złotówkę. Takie, w których w miarę udało nam się tam coś wy-, ten, wygrać. No i dobra, i ja podzielę tutaj. Masz asystent swój zdrapak.
Mhm.
Podzielę. Mamy tutaj po pięć sztuk. Nie, to rozłożę tako. Dwa, trzy, cztery, pięć. Numerki są losowe, jest pięć sztuk dla asystenta.
Losowe.
I teraz worki po pięć. I zobaczymy. Dwa, trzy, cztery, pięć dla mnie i pięć dla asystenta. I dobra. I zobaczymy, co tutaj uda nam się y, fajnego wydrapać, która zdrapka wygra.
No.
No i cóż, i na początku witam wszystkich nowych przybyły, przybyłych widzów. Bardzo się cieszę, że jesteście. Mam nadzieję, że zostaniecie dłużej i że się będziecie dobrze z nami bawić.
No.
No i cóż, i o konkursie przypominam, bo dążymy do pięciuset subskrypcji, już tak bardzo mało brakuje. I rozwiążemy. Mam nadzieję, że może do niedzieli już się uda, albo i do weekendu rozwiązać konkurs.
No.
No i dobra, przybliż trochę.
Dobrze.
I ten. I polecimy. O.
Będzie dobrze widać?
Dobra. No to tak. To tak sobie ten rozłożę. I dobra. I lecimy.
No.
Dobra, gotowi? Bo my tutaj <laughs> trochę się zamotaliśmy, ale ten.
Zamieszanie.
Lecimy najpierw ze słonikiem, numerek sto trzydziesty pierwszy. Dobra. Drapiemy, drapiemy. Dobra. Teraz worek. A. O, diament, diament tu nie, tu szukamy. Tu szukamy plik. O, i siódemka. Dobra. Teraz lecimy z lotkiem.
Co tam, kochani, u was słychać? Piszcie. Jak wam minął weekend?
Weekend. Bo u nas duchota.
Straszna. Dobra. <laughs> Strasznie u nas gorąco. Ale to chyba wszędzie, nie?
No.
Dobra.
Lili nam towarzyszy, jak zwykle.
No, na kolankach była na początku, ale coś uciekła.
No. Pewnie się wstydzi jeszcze przy nagrywaniu.
Tak, wstydzi się. Wstydzi się nagrywać. A ostatnio co? <laughs> Tam dziewczyny myślałyście, że to bandaż na Marcina y, palcu. To nie, to Lili łapka była. <laughs>
No. A my rozkminiali, o co chodzi.
No, cały ranek, kurczę, patrzyłam na te ręce. Co to jest?
Hm.
O co to chodzi, nie? A to kurczę. Potem dopiero jak Natalka napisała, że ten, że to jest ten, że u Marcina to się pomyślałam, że on Lili pokazywał, nie? <laughs>
Hm.
Śmieszna sytuacja.
Przynajmniej wesoło w komentarzach.
No. Dobrze, mi jeszcze zostały po dwie sztuki. Okej. Dobra. A to już lotek był ostatni. To jeszcze jeden worek pieniędzy został. Numerek dziewięćdziesiąt sześć.
Ogólnie to ostatnie sztuki kupiłem.
No.
Z tego co było.
To też przetestujemy ostatnie sztuki.
No.
Dobra, teraz ty ze swoimi.
Dobrze.
Poleć.
Teraz moja kolej. Drapaczka twojego zwracam.
Anna.
Ja sobie mojego kartoflaka wezmę.
Kartoflaka.
Dobrze. To ja może zacznę od worka pieniędzy. Ładnie widać, ok. Co my tu mamy?
Trzymamy kciuki, żeby jakoś fajnie to wyszło.
Ok.
Teraz lotka.
Taki nam Lotek, taki nam pomysł przyszedł do głowy.
Ładnie. Gdzie te symbole?
Nie, to po środku bardziej, zaraz kontrolny zrobisz.
A, nie, nie, nie kumaty w tych zdrapkach to... <laughs> Zaraz bym popsuł zdrapkę.
No. <laughs> Kontrolny odkrył i by było po zabawie.
<laughs> No. I po ptakach. Ajajaj.
Już.
No dawają gdzieś te symbole. Nie wiadomo gdzie.
Dobra.
No.
Lecimy dalej.
Kolejny słonik z trąbą.
<laughs>
Okej. <laughs> Okay. Worek pieniędzy.
Teraz <laughs> na tapetę wjeżdża. Dobra. Teraz słoniątko.
Jeszcze pamiętaj, że te symbole u góry.
No, one tak bardziej po środku są.
No. Okej.
Dobra. Ile jeszcze masz?
No tu jeszcze dwie, dwa worki i dwa słoniki.
Teraz pięćdziesiąty piąty numerek. Numerki takie losowe, bo tam
No.
jakie miałe, takie wzięliśmy.
Okej.
Teraz słoniątko.
Co, Lili, chcesz się przywitać z widzami?
<laughs> No, tak się tutaj pcha. Cześć! <laughs> Aż mnie ugryzła.
<laughs> Ojoj.
O.
O, o, się złość. Lubi być na wizji chyba.
Nie. Tak to się pcha, a tak to nie lubi.
No.
To już ostatnia, tak?
Tak, worek jest ostatni.
Dobra. I jeszcze jeden słonik.
Jeden słonik został. Trąbalski.
Co, kochani, nietypowego zauważyliście na podkładce, piszcie. To dla tych bardziej spostrzegawczych zabawa, ta, zabawa taka.
Analizujących odcinki. Dobra.
Dobra. Dobrze. Ja mam w swojej rywalizacji wygrane... O, tak.
No, ładnie trafiłaś.
trzy do, trzy do dwóch. To teraz sobie sprawdzimy kwoty
Trzy słoniki wygrały z dwoma workami.
z dwoma workami. Dobra, żeby było wszystko widać. Dobra, ja nic nie mówię. Dobra. Dobra. I tutaj jeszcze. Tu szukaliśmy plików, tak?
Mhm.
Dobra. Dobra.
O.
Ile tych spostrzegawczych zostawiam na chwilę i zabieram. I wynik proszę podawać w komentarzu. Taka dzisiaj zabawa.
Tak jest.
<laughs>
A ja mam licho, no ale też może być. Worek przegrał z, ze słonikami, także słoniki dzisiaj górą.
Dzisiaj górą złotóweczki
No. Dobrze jest? Dobrze jest, ok. Słonik wygrał. Ok.
i plik.
I tu był plik jest.
Plik. Dobra.
Ok.
To dzisiaj wygrał
Słonik.
słonik. Dobra, zabieramy. I piszcie w komentarzach wyniki. Taka, dla, taka zabawa dla was śmieszna. <laughs> Dobra, mamy wygranego słonika. No i dobra, kochani, mamy nadzieję, że wam się podobał taki śmieszny odcineczek.
No. Na spontanie wymyślili, jak z zakupu przyszli.
Tak, z wkładkami. <laughs>
Z zakupu przyszli. <laughs> Na szybko namalowali.
No, no. Dobra. No to cóż, no to tyle z dzisiaj. I widzimy się, kochani, w czwartek chyba nic nie ma.
Nie.
To widzimy się w sobotę. Jak macie jakieś jeszcze o fajne pytanka do sobotniego odcinka, to, to chętnie pi-, to piszcie w komentarzach, my chętnie odpowiemy.
Hm.
No i dobra, i to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko, życzymy wam udanego tygodnia i wszystkiego dobrego, dużo zdrówka.
No.
Pa!
Do zobaczenia.